Witajcie serdecznie, ja nazywam się Paweł Winiarski, Wy jesteście na kanale AntywebTV, ale widzę, że nie patrzycie na mnie. Ładny jest, prawda? Komputer, który stoi przede mną, to ASUS VivoBook S14. Dla bardziej wnikliwych, dokładnie model S433F. Niewielki, smukły, zgrabny, lekki, w sam raz dla studenta albo ucznia. Ale nie martwcie się, jeśli już skończyliście szkołę i się nie uczycie, to również dla Was.
Pierwsze, co rzuca się w oczy, to bez wątpienia rozmiar i wykonanie sprzętu. Przyzwyczajony do szarych albo czarnych klocków, nie przypuszczałem, że mocny kolor klapy tak bardzo przypadnie mi do gustu i może tak znacząco wpłynąć na wizualny odbiór komputera.
Jak tylko wyciągnąłem go w domu z pudełka, od razu usłyszałem: o, jaki ładny, więc coś na pewno jest na rzeczy.
Ultrabooki dostępne są w czterech kolorach, mi najbardziej przypadł do gustu właśnie ten czerwony, ale pozostałe też prezentują się nieźle. Kolorowy przycisk Enter na klawiaturze to fajny pomysł, choć ja akurat wolałbym identyczną jak klapa czerwień.
Kiedy sprawdzam ultrabooki, jedną z najważniejszych rzeczy jest dla mnie waga, no bo waga równa się mobilność, a ja bardzo często zabieram komputer do plecaka na jakieś targi, konferencje, wyjazdy. No i umówmy się, ja już nie jestem najmłodszy, więc absolutnie każdy kilogram czuję w plecach.
Ta S14 waży niecałe 1,4 kg, a jeśli dodać do tego smukłość obudowy, to myślę, że wystarczy nawet mały plecak, a i tak raczej nie poczujecie w nim komputera. A to oznacza, że można go mieć częściej przy sobie albo przenosić w jednej dłoni z pokoju do pokoju. Kompaktowa konstrukcja to też smukłe ramki Nano Edge, więc nie miałem odczucia marnowania przestrzeni. 14-calowy ekran Full HD z niezłymi, szerokimi kątami widzenia na poziomie 178 stopni oraz dobrym odwzorowaniem kolorów sprawdził się zarówno przy przeglądaniu sieci, jak i oglądaniu multimediów. Jasność też jak najbardziej w porządku, 250 nitów.
Czy mówiłem już, że lubię klawiatury w VivoBookach? Sam mam w domu prywatny model VivoBooka właśnie i też S14, tylko trochę starszego z poprzednich generacji i bardzo lubię na nim pisać.
Niski skok klawiszy dodatkowo podświetlanych wraz z dobrze działającym gładzikiem to fajne kombo do pracy czy nauki. Aha, w gładziku umieszczono też czytnik linii papilarnych, więc jeśli ktoś nie przepada za wpisywaniem hasła czy pinu, to może przyłożyć tam po prostu palec i tak odblokować komputer.
A jak z wydajnością? No umówmy się, tego typu komputery nie mają być rakietami, które wykręcają nie wiadomo jakie wyniki w syntetycznych testach. Mają działać na tyle dobrze i sprawnie, żeby w każdej sytuacji, do której zostaną użyte, można było im zaufać.
VivoBooki można jak zawsze konfigurować pod siebie, więc i mocniejszą jednostkę też da się dobrać. Tu akurat mam dość standardowy, ale i wystarczający większości użytkowników Intel Core i5 10210U, 8 GB pamięci RAM DDR4, szybki dysk SSD o pojemności 512 GB oraz zintegrowaną kartę graficzną Intela.
Komputer obsługuje również szybką bezprzewodową sieć Wi-Fi 6, więc zaplecze komunikacyjne jak najbardziej przystające do 2020 roku. Fizycznych złącz jest tu też na tyle dużo, by nie trzeba było kombinować z jakimiś przejściówkami czy hubami. Dla mnie to mega ważna sprawa. To dodam jeszcze, że system dźwiękowy w VivoBooku S14 sygnowany jest przez firmę Harman Kardon. Może nie zrobicie na tym sprzęcie dyskoteki, ale na pewno komfortowo obejrzycie film, serial czy teledysk na YouTubie.
Jak doskonale wiecie, często testuję komputery przenośne i to przeróżne, od dużych, masywnych konstrukcji, których przeznaczeniem jest gaming, przez takie smuklejsze, które starają się łączyć właśnie dużą moc, dużą wydajność z w miarę smukłą obudową, żeby można było taki komputer bez problemu gdzieś zabrać. I w każdym laptopie, niezależnie od tego, jaki to jest segment, jaki to jest rodzaj komputera, szukam konkretnych cech. W przypadku ultrabooków, właśnie takich jak ten, te cechy są przede wszystkim trzy. Ergonomia, rozmiar i na tyle dobra wydajność, żeby takiemu komputerowi można było zaufać w pracy. No i po czasie spędzonym z VivoBookiem S14 mogę śmiało powiedzieć, że sprostał tym oczekiwaniom. Ale to też fajny pomysł, ciekawy komputer dla trochę innych osób niż ja. Dla uczniów i studentów, którzy na przykład wracają do szkoły lub na uczelnię, niezależnie od tego, w jakiej formie to nauczanie będzie w najbliższych miesiącach prowadzone. Sprzęt nie jest nudny, ale jest za to lekki, smukły i łatwy w przenoszeniu, a jeśli chcecie, w razie czego można sobie dobrać mocniejszą konfigurację, na której też sobie tam w coś pogracie. Ale oczywiście, kiedy nie będą patrzeć rodzice i po szkole, i po zajęciach. Naprawdę fajny sprzęt, a do tego cena nie jest przegięta, bo komputery zaczynają się od 3299 zł. Jeśli podobał Wam się film, macie jakieś pytania odnośnie tego komputera, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!